Już niedaleko. Czuję to w starych kościach.
I ja również. La Flora del Mar da nam bogactwo.
Szefie, taki cenny jest ten kwiatek?
Nie, Flora del Mar to najcenniejszy wrak ze skarbami wszechczasów. Wart miliardy!
Miliardy? Uuu, to prawie tyle, co chwila niech policzę milion.
Nie, nie, mały Dani. Naucz się wreszcie liczyć.
Nowy odczyt sonaru. To Aronnax, sądząc po kształcie. Blisko górnej krawędzi rowu.
Co?
I drugi obiekt. Dosyć duży. Pod nami.
Czekaj chwilę. Nektonowie nie szukają tu skarbów. Polują na potwory!
Co? Ale skąd wiesz?
Wiejemy stąd!
Nie! Nie możemy zrezygnować ze skarbu Flora del Mar!
Zapomnij, dziecko. To i tak bójdy na resorach. Nie warto dla nich ryzykować.
Ale to najcenniejszy skarb w...
Nie słyszysz, co mówię?
<laughs> Piraci nie zostawiają skarbów na pastwę losu! A? Tam naprawdę jest potwór!
Moja rodzina to sami odkrywcy i to od wielu pokoleń. Niektórzy patrzą w gwiazdy, ale my wiemy, że najwięcej można odkryć w najmroczniejszych głębinach. W morzach i oceanach żyją stwory, o których opowiadają tylko legendy. Moja rodzina to odkrywcy i odkrywamy głębie.
Głębia. Najcenniejszy.
To są wszystkie mapy?
E, powinny wystarczyć.
Dzisiaj ich odnajdziemy.
Jeżeli wasi dziadkowie wyruszyli na zachód od Lemurii, pewnie popłynęli przez cieśninę Malakka.
Nie ma na co czekać. Trzeba to sprawdzić.
To najbardziej zatłoczony szlak morski.
Bierzmy się do roboty, mamy dużo szukania.
E, sprawdźmy ten rów. Jest głęboki.
Głęboki i ciemny. Nie zwiedzimy wszystkich szczelin i rozpadlin Aronnaxem. Ant, może rozejrzysz się w Białym Rycerzu?
Miałem nadzieję, że to powiesz. Hej, Jeffrey! Czym się różni szczelina od rozpadliny?
Ta, ja też nie mam pojęcia.
My przeszukamy resztę cieśniny. Fontaine, ogarniesz sonar. Nereuszu, idź na dziób. A ja będę śledził obraz z kamer. Płyń pomału, Kajko. Nie chcemy niczego przeoczyć.
Faktycznie ciemno tutaj. Bądźmy czujni, Jeffrey. Nic nie umknie naszej uwadze. Mam nadzieję, że nie znajdziemy śladu babci i dziadka w tej... O! Co to? To ty?
A kto?
Co ty tu...
Czekam na kumpla.
W rowie?
Mhm.
Chyba twoja łapa oberwała.
Ach, miałam spotkanie z potworem.
A?
Po to tu jesteście. Mam rację?
To na razie!
Hej, czekaj!
O, wybacz. Czegoś potrzebujesz?
Nie mam zasilania. Bezpieczniki się przepaliły.
I?
I nie potrzebuję pomocy Nektona.
Cóż, jeśli nie chcesz tu czekać na jakiegoś zmyślonego kumpla, raczej nie masz wyjścia.
Ech, dobra.
Musimy przeszukać każdy centymetr dna oceanu.
I każdy rów.
Zaczekajcie. Ant powinien dać znak życia. Ant, wszystko gra? Hmm, pewnie jest w szczelinie. Lub rozpadlinie.
Otwieraj! Jak mam ci podać bezpiecznik przez szybę?
Ech. Hmm? Mm.
Czyli ręczne sterowanie. He, e, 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 Tak! Zawsze niezawodne. He.
To ma być niby ręczne sterowanie?
Przynajmniej Jeffrey się cieszy.
A co mi tam, czy ryba się cieszy?
Może łatwiej będzie zostawić tu czerwoną łapę.
Ojciec by mnie wywalił za burtę, gdybym porzuciła czerwoną łapę. Poza tym nie spytałam go o zgodę, kiedy ją brałam, więc nie wrócę bez tego, po co przypłynęłam.
Czyli...
Ty pierwszy. Polujesz na potwory, tak?
Co? Skąd?
Powiedz rybie, że ma się nie gapić.
Jeffrey, zachowuj się elegancko.
No ile to jeszcze zajmie?
Trochę więcej niż przypuszczasz.
Madeline, gdzie jesteś? Gdzie twoja siostra?
Mm.
Masz ją znaleźć!
Tak jest, kapitanie!
Jesteś tego pewna, że nie zmienisz zdania? Szkoda stracić czerwoną łapę oraz życie.
Nie masz pojęcia, jaki jest mój ojciec.
Flora Del Mar nie jest tego warta.
E, Flora del co?
Portugalski statek, który zatonął tu w tysiąc pięćset jedenastym. Największy zatopiony statek ze skarbem w dziejach. Tak myślę.
Tak? Pierwszy słyszę.
Jasne.
A? A?
A, a, on żyje własnym życiem!
A? A?
A!
Czy to wdzianko zmieści nas dwoje?
Bez problemu! To płyniemy?
Oby tylko jak najdalej od tego rybska.
A! Co to było? O nie! To znowu potwór! Ech, ech, Jeffrey? Co się stało? Madeline! Spokojnie! Żyjemy.
Czy wszyscy Nektonowie są optymistami?
Nie, masz szczęście, że to ja. Według mnie to Bakunawa.
Co takiego?
Bakunawa! Potwór z mitologii filipińskiej. Staranował nas! Ale luz, mało kto o nim słyszał. Według mitologii?
Bakunawa to wężowaty potwór, który wywołuje zaćmienia i trzęsienia ziemi. Ale jeśli to miałby być filipiński potwór, obstawiałabym raczej ławicę Siokoi, trytonów z rybimi ciałami i mackami. <gasps> A może Seri Kemboja, pół diabeł z malajskiego mitu?
Nieźle kojarzysz mity.
Widziałeś go kiedyś? Pytam o Seri Kemboję.
Nie, jeszcze nie, ale widziałem takie rzeczy, żebyś nie uwierzyła.
Wątpię.
Hmm, myślę... Myślę, że Madeline wzięła czerwoną łapę.
O, ty jesteś po prostu genialny! Więc mi się sprzeciwiła. Znowu! To jawny bunt, a buntowników traktuję bez litości!
Ale zawrócimy po nią, prawda?
Hmm, przecież tam był potwór, kapitanie, i Nektonowie.
Wszystkich ich nienawidzę! Ugh, ale co z Madeline? Zawracać natychmiast!
Aj, aj, kapitanie!
I wtedy, akurat gdy miał unicestwić Aronnaxa, walnęliśmy go piorunem z jego burzy elektrycznej.
Wow. Ciekawe, dlaczego nas nie zjadł.
Diabeł morski?
Nie, ten nasz potwór.
Przez lata badań nad morskimi potworami nauczyłem się jednego. Wątli ludzie nie są dla nich kuszący.
Hmm, sam jesteś wątły i na pewno trochę żylasty też.
Ha! Byłbym cenionym przysmakiem dla każdego morskiego potwora.
Więc płyń tam i sprowadź pomoc. Jak ci się nie uda, przynajmniej ja ucieknę, gdy potwór się zajmie przeżuwaniem cenionego przysmaku. <laughs> Mówiąc mniam, mniam. <laughs> Nie kumplujemy się.
Absolutnie! Nie spotkałem nikogo równie złego.
Serio? Poważnie tak myślisz? Dużo nad tym pracuję.
Widać! Jesteś wredna.
Dziękuję.
O, o! Bardzo sprytne!
Ant, jesteś tam? Ant, zgłoś się!
Prawdopodobnie nie ma zasięgu.
Dobra, lepiej zobaczę, co z nim.
Zgoda. Potem razem sprawdźcie rów, a my przesuniemy się dalej.
Madeline, słyszysz, co mówię? Masz natychmiast wrócić na orkę!
Ach, tato... E, kapitanie, wrzeszczenie do radia nic nie pomoże.
Madeline, to twoja ostatnia z ostatnich szans! Słyszysz?
Na pewno cię nie słyszy. Może podpłyniemy nieco bliżej?
Jesteśmy blisko!
Co, cykasz się?
Jedyne, o co się boję, to czy nasza łódź to wytrzyma! Więc może ty sam popłyniesz i znajdziesz siostrę.
Eee. Ach, dobra.
Nareszcie. Ant, jesteś tam? Lokalizator znalazł rycerza. Gdzie tak nagle zniknąłeś? Ła!
Hejka!
Finn, skąd się tu... Ach, jesteś strasznie...
Przystojny w stroju nurka? Wiadomo. Przyznaj, że miło ci mnie widzieć.
Miło byłoby zobaczyć, jak stąd... A! A! Ach, ach. Co to miało być? Finn? Finn!
Nie możesz się ruszyć po swojego rycerzyka?
Jesteśmy za głęboko.
Niepotrzebnie cię wpuszczałam. Każdy porządny pirat wie, że branie ryby na pokład przynosi pecha.
Możemy posłać go po pomoc. Poradzisz się? I to rozumiem.
Stanowczo za bardzo polegasz na rybie.
Ufam jej bardziej niż większości ludzi.
O, a to przepraszam. Naprzód, Jeffrey! Lepiej niech pożre ciebie niż mnie!
Nie słuchaj jej, Jeffrey!
Nikt się tobą nie naje, ale zyskamy trochę czasu!
Płyń dalej! Liczę na ciebie!
Finn! Finn, słyszysz mnie? Finn! No dawaj, piraciku.
O, wybacz, że ci przerywam. Jednak cieszy cię to spotkanie.
Kurczę, cieszy mnie, że nie musiałam patrzeć, jak pożera cię potwór. To byłoby... Ech, ohydne.
W porządku, jestem przy tobie i ochronię cię.
Wiesz, że przed chwilą to ja ocaliłam ciebie, piraciku?
To Aronnax! Jeśli płyniecie, żeby znaleźć skarby, potwory albo zaginione dzieci, to... Ech. Danny, włącz wreszcie to radio!
Aj, aj! Nie ten guzik, wybacz, kapitanie. I ten też nie.
Ech, masz wcisnąć przycisk po lewej!
O, udało się! Co jeszcze rozkażesz, szefie?
Ech, jestem wykończony. Tak jak mówiłem, jeśli płyniecie, żeby znaleźć skarby, potwory albo zaginione dzieci, nic wam nie powiem!
Ant, jesteś tam? Ant, zgłoś się.
Mm, mamy więcej czasu sam na sam.
Ech, muszę odnaleźć brata.
A ja muszę odnaleźć siostrę. Mamy tyle wspólnego.
Nic nie mamy ze sobą wspólnego. Jesteście piratami i szukacie skarbów. My za to szukamy...
Szukacie czego?
Moich dziadków.
Zaginęli?
Ant! Ant, zgłoś się! Co tam płynie? Jeffrey!
Jeffrey, koleżko, jak się masz? Co u ciebie? Przypakowałeś chyba.
Nie słuchaj go. Gdzie Ant?
Tak! Nareszcie!
Cudownie. A twoja rybka już nas ocaliła?
Ocali! Dawaj, Jeffrey!
Ant! Ant! Zgłoś się! Czy mnie słyszysz?
Fontaine! Słyszę cię! A! Jeffrey! <laughs> Widzisz? Rybka się spisała! E, a co on tutaj robi?
Tylko pomagam.
A to się jeszcze okaże.
Wszystko gra, Madeline?
Tkwię tutaj z tym nektonem. Gorzej być nie może.
Pewnie spotkałeś potwora.
Był ogromny! Normalnie jak autobus.
Nie! Dwa autobusy! A widziałeś, ile miał macek?
Było ich co najmniej sto! Może dwieście!
To coś źle wróży.
Bakunowa!
To nie Bakunawa, to kaszalot walczący z kałamarnicą olbrzymią! Odlot!
Dziękuję za wyjaśnienie, ale...
Fontaine! A! A! A!
Nie!
Zaczekaj chwilę, młotkogłowy. Jaki potwór?
Myślałem, że ty mi to powiesz. W końcu znasz się lepiej na łapaniu potworów.
Pomocy! Zaatakowali nas!
Fontaine!
Tato, jesteś tam?
Synu, to ty?
Znalazłem Maddie.
Potrzebujemy pomocy!
Już płyniemy!
Płyniemy, synu!
Chciałaś zobaczyć potwora? Masz bilet w pierwszym rzędzie!
Czadowo!
Tak!
Już nie czadowo!
Jeffrey!
Rover się nie uwolni!
Czerwona łapa, tak!
Co ty wyprawiasz?
Użyjmy jedynej działającej łapy!
Nie można, bo stracę moje próbki gleby.
Co?
Madeline, pomyśl o nas wszystkich i tacie! Nie zniesie tego, jeśli cię już nie zobaczy.
Bardziej nie zniesie, jak stracę te moje próbki gleby.
Co ty za brednie opowiadasz?
Dobra!
Udało się!
Wciskaj, Fontaine!
Współczuję straty próbek.
Mamo! Tato! Słyszycie mnie? Wracamy do was.
To świetnie, Fontaine. Do zobaczenia.
Jeffrey! Ocaliłeś nas! Znowu!
Dobra, przyznaję. Twoja ryba nie jest zła. Szczególnie w porównaniu z tobą.
Przykro mi, że nadal nie znalazłaś swojej zguby.
W porządku.
Ja znalazłem. Czasem denerwuje mnie aż do bólu. Ale pokonałem potwora w jej obronie.
Wcale tak nie było.
Będę się rozglądał w trakcie podróży, dobra?
Za...
Twoimi dziadkami. To wielki ocean. Każda para oczu się przyda. Rodzina jest najważniejsza.
Dzięki, Finn. Na razie, piraciku.
Chyba nie straciłaś wszystkich swoich próbek gleby. Łap.
O! O!
Czas płynąć.
Miłego łapania potworów!
Wzajemnie, Madeline!
Uuu, nowa kumpela?
Absolutnie nie! To jedna z wredniejszych osób, jakie znam.
Nie ma mowy!
Ale tam jest Flora del Mar!
To dlaczego Nektonowie tam nie płyną? To na pewno jakieś bajeczki. Odpuść sobie wreszcie!
Patrz, to dowód! Tam jest skarb! I to najcenniejszy skarb wszechczasów!
Razem z największym potworem!
To nie był potwór, to kaszalot z kałamarnicą!
Kaszalot? I wszystko jasne. Nie zbliżymy się do tego rowu, dopóki jestem kapitanem!
Wrócisz kiedyś po resztę, gdy będziesz kapitanem własnego statku.
Powiedz, Ant, dlaczego porzuciłeś Białego Rycerza?
Najpierw zapnijcie pasy, bo to wstrząsająca historia! Są tam piraci, tajemnica, potwory, skarb!
A także początek przepięknej przyjaźni.
Mówisz o sobie i...
Opowiadaj o sobie.
Dobra, było tak. Dawno temu żył sobie dzielny i przystojny odkrywca Ant Nekton.
I to akurat jest fikcja.
Wersja polska, a Juno Polska na zlecenie T V P A B C.